Elizabeth Line. Jedziemy pierwszy raz tym pociągiem. I zobaczymy. O, to się nie zatrzymuje. Why? Abbey Wood. Tu mamy jakiś pociąg, słuchajcie, z Greenford. On, on the Greenford. Dobrze, to ten leci na Greenford, ale to taki jakiś widać taki, jakby to powiedzieć, taki bardziej podmiejski pociąg. Chyba koleś mi stanął centralnie na tym zero jarzenia. Także ten chyba leci tylko na Greenford, na z Ealing Broadway chyba na Greenford. Ale my pojedziemy Elizabeth Line nową linią. Tak, ten tu ma koniec, więc tego już żegnamy. Bye bye. No. W końcu nasz. Hmm?
Canary Wharf.
I lecimy sobie.
The next station is Ealing Broadway.
I lecimy sobie z Ealing. Z Ealingu do centrum Londynu i zobaczymy, jakie tu stacje pomiędzy e, Ealingiem a centrum będziemy mieli. Na razie pierwsza stacja.
We are now arriving at Ealing Broadway.
A, Ealing Broadway, dobra, bo my jesteśmy, myśmy wsiedli na Ealing, e, Ealing East czy West, teraz nie jestem pewny.
Mind the gap between the train and the platform.
Pierwsza stacja Ealing, Ealing Broadway. I ruszamy z pierwszej stacji z Ealing Broadway.
This is an Elizabeth Line service to Abbey Wood.
Via Canary Wharf.
Docelowo do Canary Wharf.
The next station is Acton Main Line.
Następna stacja Acton. Jak widzicie, nic ciekawego nie ma. Oprócz torów. Ale będziemy się zaraz rozjeżdżać pewnie.
Main Line.
Dojeżdżamy do Acton.
Mind the gap between the train and the platform.
Jesteśmy na Acton Main Line.
Acton Main Line. This is an Elizabeth Line service to Abbey Wood via Canary Wharf.
Następnym przystankiem będzie Paddington. Paddington jest to stacja bardzo duża, międzynarodowa, gdzie miały też miejsce nagrywki do znanego filmu Harry Potter. Także za chwilę będziemy na, na tej stacji. I powoli dojeżdżamy do Paddington.
For the safety and convenience of passengers with heavy luggage, please use the lifts provided.
Teraz wjechaliśmy w tunel, więc zaraz będziemy na miejscu.
If you see something that doesn't look right, speak to staff or text British Transport Police on six one oh one six.
To już Paddington. I my jeszcze chyba z jedną lub dwie stacje jeszcze się doładowujemy na Tottenham Court.
We'll sort it. See it, say it, sort it.
Raczej będziemy wysiadać, więc jeszcze chyba jedna lub dwie stacje. Jesteśmy na Paddington i będziemy zaraz odjeżdżać.
I lecimy dalej.
This is an Elizabeth Line service to Abbey Wood via Canary Wharf.
I dojeżdżamy do Bond Street.
Bond Street. This is an Elizabeth Line service to Abbey Wood via Canary Wharf. The next station is Tottenham Court Road.
A my będziemy wysiadać na następnej stacji na Tottenham Court Road.
This is an Elizabeth Line service to Abbey Wood via Canary Wharf.
Jak widzicie, cały,
The next station is Tottenham Court Road.
cała mapa, jak Elizabeth kursuje.
Change for Central Line and Northern Line.